Cześć, serdecznie, jedziemy. Ostatni odcinek, przynajmniej na moment nagrywania tego na poziomie Professional. Ostatni rajd w Salt Lake City i to jest w ogóle ostatni rajd na razie w Dakarze dla nas. Zostało nam wygrać ostatni rajd, jest to, zresztą fajnie się ułożyło, bo jest to 70. wyścig, więc będziemy mieć 70. zwycięstwa, przynajmniej taki jest plan, aby się to udało. Więc mam nadzieję, że się uda i osiągniemy 70 zwycięstw. No dobra, teraz trzeba się skupić. Tędy na trójce lewą stroną się trzymać. Tak powiem prosto. I powiem szczerze, chyba, ale nie wiem, tu? Tu chyba tu? Powiem wam szczerze, nie wiem, co tu się odwaliło, ale teraz trzymam się kurczowo prawej <laughs> strony. Dobra, teraz o tu. I się udało. Ale to za szeroko to nie jest. Dobra, i na dziesiątce no jest jakaś droga jest. Rura, panie, rura. Lewo. I znowu będzie w prawo. Jest droga w prawo. I teraz na 14 znowu w prawo. Czekaj, ale tu w prawo nie. Cholera, tu tam 15. Tu do góry. No. Nie, jeśli to się tak szybko zmieniają te że jak nie nadąży czytać. Tutaj nie ma checkpointu, więc jak się dacie radę, to widzicie ile wlezie. A? Kamień. Dobra. No ale tnijcie tak, wiecie, mądrze, nie tak jak ja. Ja to się bardziej wypadłem z drogi niż chciałem. Dobra, na checkpoincie w lewo. Tam niestety już widać kolejnego na 19 w prawo. I kurde.
Dobra, na 20 znowu w lewo. I na 21 też w lewo. Musimy go minąć, żeby się nie rozbić o siebie nawzajem, bo to byłoby najgorsze. Dobra, mamy kolejną ściągę przed nami. Tym razem motor. No za dużo to on nam nie pomógł. No dobra, na razie to widzę, że tak w sumie to chyba drogą. A są jakieś wykrzykniki. Nie wiem, czy to dobrze. Dobra, i na 20... Czekajcie, bo jestem przez... Samochód. Na 27 308 skręcamy. Tu. 308. 326. 300. No ale jedź dobrze. 52. 7. Tam jest. 8. 35. 98. I w drogę z tego co widzę. Trzymamy się lewej, a na 37 jedziemy w prawo. Nie ma sensu, to już dużo tych biegów. A na 38 w lewo. Dobra, tutaj. Dawaj, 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 ciśnij. Prawo. Też prawo. Czekaj. Dobra, coś poprzeniłem. Jezus. Chyba tu trzeba było odbić. Coś zlagowało. Tutaj. O.
No, do dupy. Do dupy pomyliłem drogę. Faktycznie jest ostro w lewo, ale znowu za późno. To tutaj jakby to jest trochę dalej dla mnie. Ja pojechałem trochę za daleko. I ciężko będzie pewnie to już wygrać z takim błędem. A jeszcze z takim błędem to już w ogóle. Wracasz na końcu, to będzie darowo. Tak powiem, robimy teraz co możemy, żeby się uratować przed porażką. Na 48 w prawo. No i to już jest meta, tylko trzeba ją jeszcze trafić. No i zobaczymy, ale nie. Kurczę. No powiem szczerze, myślałem, że tam straciliśmy za dużo czasu na tej nawrotce, szczególnie tor jest krótki. Tu każdy błąd powinien teoretycznie nas wykluczyć, ale zobaczcie, 6,50, 13 sekund. Ci co dostali naprawę 23, ale mieli 6,38, więc i tak by nas nie pokonali. 6,49, nie, nie, nie. Wygraliśmy i to tak, że z przewagą nawet sekundy, jeżeli tamci by nie mieli naprawy 26-sekundowej. Dobra, słuchajcie, na chwilę obecną jest to koniec Dakaru. Bardzo wam serdecznie dziękuję za te wspólne 70 wyścigów. Ja bawiłem wam się przednio. Mam nadzieję, że jeżeli chociaż jedną osobę zachęciłem do jazdy w tej grze bez nawigacji, tylko tak jak ja, jestem zadowolony. Trzymajcie się. Cześć.